I znów 3 oczka łańcuszka na słupku półsłupek. 3 oczka łańcuszka, omijam jeden słupek i na ostatnim półsłupek. 3 oczka łańcuszka. Przechodzę na ten łańcuszek, gdzie było 7 oczek. Robię 6 słupków podwójnie nawijanych. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, 2 oczka łańcuszka i dalej 6 słupków podwójnie nawijanych. I dalej 3 oczka łańcuszka. Omijam ten słupek, 2 oczka łańcuszka omijam i wbijam się w pierwszy słupek, robię półsłupek, 3 oczka łańcuszka. Jeden słupek omijam, wbijam się w drugi, półsłupek. 3 oczka łańcuszka. Omijam jeden, wbijam się w kolejny i półsłupek. 3 oczka łańcuszka, jeden słupek omijam, wbijam się w następny, półsłupek. 3 oczka łańcuszka, omijam jeden, wbijam się w drugi, półsłupek. I 3 oczka łańcuszka, jeden słupek omijam, wbijam się w kolejny i półsłupek. I tutaj właśnie na tych słupkach powstało mi 5 takich łuków. 3 oczka łańcuszka, 2 razy nawijam nitkę na szydełko. Na tym dużym łańcuszku, który składał się z 7 oczek, robię 6 słupków podwójnie nawijanych.
6, 2 oczka łańcuszka i jeszcze 6 słupków podwójnie nawijanych. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. 3 oczka łańcuszka i przechodzę do tego motywu, gdzie miałam tutaj jest 7, 11 słupków chyba jest. 11 słupków, tak. I wbijam się w ten pierwszy słupek, robię półsłupek. 3 oczka łańcuszka, omijam pierwszy słupek, wbijam się w drugi i półsłupek. 3 oczka łańcuszka, omijam jeden słupek, wbijam się w drugi, półsłupek. 3 oczka łańcuszka, omijam jeden, wbijam się w drugi i półsłupek. 3 oczka łańcuszka, omijam jeden, wbijam się w drugi i półsłupek. 3 oczka łańcuszka, omijam jeden słupek, wbijam się w drugi, czyli to już jest ostatni i robię półsłupek. 3 oczka łańcuszka i znów przechodzę na ten łańcuszek z 7 oczek i robię słupki podwójnie nawijane. I tak całe okrążenie. Robię jeszcze teraz 3 oczka łańcuszka. Wbijam się w to pierwsze oczko, które zastępowało półsłupek i robię oczko ścisłe. Przechodzę do 11. okrążenia. Oczkami ścisłymi przechodzę na środek tego łuku.
Oczko łańcuszka jako półsłupek i jeszcze dwa oczka łańcuszka. Przechodzę na środek kolejnego łuku, robię półsłupek. Dwa oczka łańcuszka. Przechodzę na kolejny łuk, robię półsłupek. I teraz robię 4 oczka łańcuszka. Przechodzę na te słupki tutaj podwójnie nawijane, wbijam się w pierwszy słupek, robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Przechodzę na te dwa oczka łańcuszka i robię półsłupek. 3 oczka łańcuszka i jeszcze jeden półsłupek na tym łańcuszku. 5 oczek łańcuszka. Wbijam się w ostatni słupek podwójnie nawijany. Omijam te wszystkie tutaj słupki. Ostatni wbijam się, robię półsłupek. 4 oczka łańcuszka. I przechodzę na te małe łuki. Wbijam się, przechodzę pod pierwszy łuk, robię półsłupek. 2 oczka łańcuszka, pod następny łuk, półsłupek. 2 oczka łańcuszka, pod następny łuk, półsłupek. 2 oczka łańcuszka, pod następny łuk, półsłupek. 2 oczka łańcuszka i półsłupek. I teraz znów robię 4 oczka łańcuszka. Wbijam się w pierwszy słupek podwójnie nawijany i robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Przechodzę na ten łańcuszek między tymi słupkami podwójnie nawijanymi, robię półsłupek. 3 oczka łańcuszka i jeszcze jeden półsłupek na tym samym łuku. 5 oczek łańcuszka Omijam te wszystkie słupki, wbijam się w ostatni i robię półsłupek. 4 oczka łańcuszka pod łuk i półsłupek. 2 oczka łańcuszka pod kolejny łuk i półsłupek. 2 oczka łańcuszka pod kolejny łuk, półsłupek. 2 oczka łańcuszka pod kolejny łuk, półsłupek. 2 oczka łańcuszka pod ostatni łuk, półsłupek. 4 oczka łańcuszka. Wbijam się w pierwszy słupek podwójny, robię półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Przechodzę na tą poprzeczkę z dwóch oczek, robię półsłupek, 3 oczka łańcuszka i półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Wbijam się w ostatni słupek, robię półsłupek, 4 oczka łańcuszka i przechodzę pod pierwszy łuk i półsłupek. I tak do końca całe okrążenie. Zamykam okrążenie, wbijam się w pierwsze oczko łańcuszka, robię oczko ścisłe. Teraz przechodzę do ostatniego okrążenia. Przechodzę oczkiem ścisłym na poprzeczkę i tutaj robię dwa półsłupki. Oczko łańcuszka jako pierwszy półsłupek i drugi. Na kolejnej poprzeczce dwa półsłupki. Tutaj mam teraz 4 oczka łańcuszka, robię 4 półsłupki. Teraz na tych 5 oczkach łańcuszka robię półsłupek, półsłupek nabijany i 3 słupki.
Następnie dwa razy nawijam nitkę na szydełko. Przechodzę tutaj, gdzie mam ten mały łuk i robię pierwszy słupek podwójnie nawijany przez dwie, przez dwie i przez dwie. Drugi słupek podwójnie nawijany przez dwie, przez dwie i przez dwie. Teraz robię 3 oczka łańcuszka, trzeci słupek podwójnie nawijany i czwarty słupek podwójnie nawijany. Na tym łańcuszku robię 3 słupki, półsłupek nawijany i półsłupek. Teraz mam łańcuszek z 4 oczek, robię 4 półsłupki. Na tych małych łukach robię po 2 półsłupki. Teraz mam 4 półsłupki robię. Na tym łańcuszku z 5 oczek robię półsłupek, półsłupek nawijany, 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Dwa razy nawijam nitkę na szydełko, robię pierwszy słupek podwójnie nawijany, drugi słupek podwójnie nawijany, trzy oczka łańcuszka i jeszcze dwa słupki podwójnie nawijane. Pierwszy i drugi. Trzy słupki. Półsłupek nawijany i półsłupek. I tak do końca okrążenia. Okrążenie zamknęłam. Jeszcze sobie może zrobię oczko łańcuszka, żeby mi się to trzymało. Odcinam niteczkę. Później ją sobie wrobię. I tak teraz wygląda mój lampion. Trochę mi się tutaj to faluje, ale ja to robię według schematu, także jest wszystko w porządku. Przy krochmaleniu to się wszystko wyprostuje. I teraz jeszcze muszę zrobić tutaj osłonkę na świeczkę. Już tutaj mam fajnie zaznaczone poprzez te słupki reliefowe tylnie i już o wiele łatwiej będzie mi się robiło tę osłonkę. Wbijam się obojętnie, które miejsce tutaj, ale ten brzeg, który tutaj właśnie tak fajnie tutaj wystaje. I teraz będę robiła półsłupki. Robię całe okrążenie półsłupków. Pierwsze to okrążenie i potem jeszcze zrobię dwa okrążenia, żeby ta osłonka tutaj była wyższa.
Osłonkę już skończyłam, jeszcze sobie zrobię jedno oczko. Wyciągam niteczkę, później ją sobie wrobię. I tak teraz wygląda mój lampion. Tutaj umieszczę świeczkę, może być podgrzewacz, czy jakaś inna świeczka. I tak to teraz wygląda. Jeśli Wam się podoba to, co pokazuję, to, co robię, to bardzo proszę o subskrypcję, komentarze, lajki, za które bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmiki. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.